Żyć kombinując jak popchnąć zamiast ciągnąć syf. W każdej rodzinie tu jakiś dzieciak to nadzieja, która czasem w podstawówce rośnie, potem się rozwiewa. Coraz częściej się upewniam, że marzenia są po to, by się nie spełniać, bo nie świata tyczą, ale serca. Nie rozwijam się w tempie społeczeństwa, bo straciłbym istotę mego człowieczeństwa. Zoo miasta muszą trzymać to w klatkach, wielu pozwala sobie być sobą jedynie na melanżach. Mówią, nie chcesz dorosnąć, ja nie chcę tak dorosnąć. Mówią mi jak dorosnąć w dwóch słowach. Jedyne czego chcą twych mięśni i godzin, a to kim jesteś, bądź poważny, kurwa, kogo to obchodzi? Wkoło ani żywej duszy w tobie też, wkoło żadnego odgłosu w tobie zew. Zaczyna swą pieśń młodość pusta miałka. Ktoś położył chuj na świat nasz, masz mnie za świadka, to prawda. Masz mnie za dowód i masz się. To życie kiepski żarta, mówią ci, bierz się poważnie. Nie chcesz już słyszeć o hajsie, hajsie, hajsie. Lecz nie ma nic ponad tę walkę o straj taśmę, oddaj się i lub poddaj się. Ja będę wyć do pustego nieba, choć dobrze wiem, że i tak to niczego nie da. Będę czekać, aż powrócą tu zmęczone echa mego głosu, wierząc, że usłyszę twój wśród nich. I będę żyć na krawędzi cienia, na ostrzu prawdy, nie szukając usprawiedliwienia. Dlatego losu wszystkich ludzi bez imienia, bo ludzie to przyczyny, a zdarzenia to skutki. Ludzie to przyczyny, a zdarzenia to... Ludzie to przyczyny, a zdarzenia to... Ludzie to przyczyny, a zdarzenia to... Witamy was serdecznie, WWA. Okej. Parę pytań kontrolnych. Słyszycie nas wyraźnie? Tak? Jest wystarczająco głośno? Na pewno? Na pewno?
Jedna prośba do akustyka, żeby włączył mikrofon dla DJ-a. Poprosimy.
Okej, dopełnimy tych małych formalności.
Raz, raz, jest!
Po prostu głośniej dla ludzi, wydaje mi się. Głośniej też na scenie. Jedziemy, bo chcemy tu zrobić rozpierdol, okej? Okej. Jestem bestią! Jestem bestią! Nie wiedziałeś, to już wiesz, co tu wpierdala tę grę. Lepiej zapamiętaj mnie, jestem bestią! B do I do S do Z, B do D do G do G. Zrobi z mózgu pierdoloną sieczkę lekko. Nie wiedziałeś, to już wiesz, to tu wpierdala tę grę. Lepiej zapamiętaj mnie, jestem bestią. B do I do S do Z, B do D do G do G. Zrobi z mózgu pierdoloną sieczkę lekko. Nic co nieludzkie nie jest obce mi, jestem bestią. Happy birthday to you. Ja rodzinie w bólach za wielki, by móc się przepchnąć. Happy birthday to me. Przesadzkie cięcie od wewnątrz. Nie pierdolę się, lecz to nie porwa celibatu. Wyskakuje z torsa, który chcieli, dzieli, chcieli z rapu zrobić przemysł. Przeliczyli cię, nie liczyli się ze mną. Piłka jest już poza grą, oh Dopiero teraz czaisz, co to znaczy mieć jebnięcie. Kupujesz płytę, nowy state of mind, weź prezencie. Ten styl nie jest rewelacyjny, jest rewolucyjny. Wiem, że jesteś smutny, skończ nagrywać te pierdoliny. Uśmiech baraki nie schodzi mi z jawu, gdy sala krzyczy. Tylko ci przepraszam za tylko jeden cios. Mam garba od pchania syfu, wyskoczysz, przypłacisz drogo. Posłuchaj, komu bije w dzwon. Jesteś tutaj. Nie wiedziałeś, to już wiesz, to tu pierdolę tę grę. Lepiej zapamiętaj mnie, jestem bestią. P do I do S do Z, P do D do G do G. Zrobi z mózgu pierdoloną sieczkę lekko. Nie wiedziałeś, to już wiesz, to tu pierdala tę grę. Lepiej zapamiętaj mnie, jestem bestią. P do I do S do Z, P do D do G do G. Zrobi z mózgu pierdoloną sieczkę. Hania urządziła mały bal świetnie, przepyszny melanż, propsuje kanibal. Wypruwam wami tylko po to, by dałem wam serce. Podam pomocną dłoń każdemu. Mówią, że na mnie równo pod sufitem postój. Chwilę muszę poukładać ciało w tyle idzie mi na tydzień, nie liczę już ile poszło na to. Jak każdy zdrowy facet. Grube ryby męczą nie chcą mojej obecności, to wszystko przez niewinne kopii. Kolekcjonerości. Robię co mi się podoba, to się ziomek złości. Do tej małej przyjemności zjem należny wszystko kości. Czwórka! Wezmę drzwi na buta, nie zapukam. Jedno spojrzenie powie wszystko. Rzeka, przed którą stoję, to Rubikon, przejdę przez nią wyssane ze szpiku kości rzucone. Jestem bestią. Teraz zróbmy to razem. Kiedy ja mówię jestem, wy mówicie bestią. Jestem bestią! Jestem bestią! Kiedy ja mówię jestem, wy mówicie bestią. Jestem bestią! Jestem bestią! Kiedy ja mówię jestem, wy mówicie bestią. Jestem bestią! Jestem bestią! Kiedy ja mówię jestem, wy mówicie bestią. Jestem bestią! Jestem bestią! Właśnie tak. Panie akustyku, to moje ucho to jest jakiś dramat dzisiaj. Naprawdę, jak da się coś z tym zrobić, to będę mega wdzięczny.
Jeszcze jedna prośba. Więcej bitu na scenie i mniej skrzypiec w odsłuchach. Zdecydowanie mniej skrzypiec.
Okej. Zagraliśmy dwa kawałki z Chodnikowego Wilka, ale jesteśmy tu składem B.O.K. Kojarzycie skład B.O.K? Mam taką nadzieję. Daj to Daj to głośniej!
Daj to głośniej!
Daj to głośniej! Daj to głośniej! Daj to głośniej! Daj to głośniej! Daj to głośniej! Daj to głośniej!
Kto może teraz podskoczyć na tym? To nasza płyta na nowo zaczyna hip-hop. Stara scena wygląda przy nas jak hip-hop. Każda kropla tego tłustego syfu to nitro. Mizeryna wywołamy deszczu. B.O.K, R, K, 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 kapie na ich łeb znów. Zegar mówi tik, tak, tik, tak, to jest twój czas, by wyleczyć polski rap z paru kompleksów. To jak nie ja może przekroczy zaklęty krąg tematów, które niesie flow sposobów, jakie niesie je. Testy przebije, zadów zamkniętych barek pod muchem ognia. Wezmę ten pieprzony syf i podrzucę go do ognia. Miej nas w dupie, jeśli lubisz anal, jeśli mówisz, że to chujnia, możesz próbować jej na kolana. Co mam ci powiedzieć? Kaliber tych nagrań mówi za nas. Rata ta ta, rata ta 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 ta, nara! B.O.K. Nie czekamy, jeśli tylko chcesz, możesz z nami iść w stronę zmiany odbić. Po. Drugie sporo, lecz najlepsi wybierają te, których słabi się boją. Nie czekamy, jeśli tylko chcesz, możesz z nami iść w stronę zmiany odbić. Po. Porzuć kajdany wiążące cię przy tym, do czego byłeś przyzwyczajany. Paulo! Kto może teraz powiedzieć ci, że rap jest durny? Przeruchany wielokrotnie, puść swój własny. Sprawdzi całą płytę, jego zdanie pójdzie w stronę zmiany. Potem na membrany wrzuć to resztę.
Daj to głośniej!
Kto nie ma miodu w uszach, poczuje miód w uszach. Nasze pragnienie zagrała za dotyk Jezusa. Nie do tych, którym wystarcza ze stanów skan. Mówię, zastanów się sam, to tu tworzy rap, to nim handluje. Ta muzyka nie jest łatwa i przyjemna, nie jest gładka i przyziemna. Nie chcę głaskać, chcę ukręcać łby tym, co mówią ci, że społeczeństwa nie stać na nic więcej niż bezmyślny bezład, uciekanie przed wolnością film. Pudelków, Facebooków, seriali, reklam gier. Z drugiej strony melanży, imprezy, ścierwo, pusty seks. Nie wiem, jak można marnować tak czas, mając jedno życie. Dlatego nagrywam płytę o tym, brak nowe idzie. B.O.K. Nie czekamy, jeśli tylko chcesz, możesz z nami iść w stronę zmiany. Dróg jest sporo, lecz najlepsi wybierają te, których słabi się boją. Nie czekamy, jeśli tylko chcesz, możesz z nami iść w stronę zmiany. Porzuć kajdany wiążące cię przy tym, do czego byłeś przyzwyczajany. Chodź! Kto idzie z nami w stronę zmiany? Idziecie z nami w stronę zmiany? Mamy taką nadzieję. Marcin Bartyna, gitara elektryczna. Zróbcie hałas dla niego.
Nadchodzi nowy czas.
To jest zdecydowanie za nisko dla mnie. Ale chuj, dam radę.
Oni opisują rzeczywistość, ja tworzę ją. Odejmuję zło, dodaję dobro, potem mnożę ją. Jedna miłość, po co mam najlepsze, włożę w nią. I wyciągnę z niej dziecko zmiany, jakbym był połową ziom. Ziemia to mój poligon, ich to boli, bo samolotów wokół na ich głowę lecą tony bomb. Nie spuszczamy z tonu nawet trwałych Megatron. Ile waży twoja miłość, moja parę megaton. Te linijki składają się w czołg Megatron. Ja od dawna stoi w miejscu, nauczymy biegać ją. Jak nie słyszysz, przyłożymy ci do ucha megafon. Puk, puk, to nowy pok, nowa era ziom. Nie zostawiam śladów, zostawiam kratery. Dzwoń po posiłki, to jakbyś zamawiał nam catering. Wpierdolimy wszystko, chcemy więcej niż kawałek tortu. Serwuj grę, potem siatkę i murawę z
Nadchodzi nowy czas! Nadchodzi nowy czas!